Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać małą miejscowość znajdującą się w Pieninach, a mianowicie Niedzica Zamek. Niedzica Zamek, jak sama nazwa wskazuje, w tej miejscowości znajduje się zamek, wznosi się na brzegu Jeziora Czorsztyńskiego. Po Jeziorze Czorsztyńskim w sezonie kursują statki wycieczkowe, które ułatwiają poznanie pięknej okolicy, jak również dla amatorów wypoczynku nad wodą dostępne jest strzeżone kąpielisko, tereny rekreacyjne wraz z plażą i zapleczem gastronomicznym.